Jako bardzo często pytaliście mnie w sekcji komentarzy pod filmami, ale również na Instagramie pod moimi zdjęciami i do skrzyneczki, co myślą o mnie Japończycy. Najczęściej takie pytania pojawiały się pod filmami, gdy byłam w jakiś sposób, tak wiecie, dość mocno umalowana, miałam te swoje stylizacje takie mroczne, wizualkejowe, a wręcz nawet cosplayowe. I nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo, bo, bo nie wiem, co o mnie Japończycy myślą. Mogę Wam jednak powiedzieć, co o mnie Japończycy mówią. Miałam parę sytuacji, bo zazwyczaj chodzę ze słuchawkami na uszach i, i nie wiem, co o mnie mówią, jak mnie komentują i jak to wygląda, bo się nie rozglądam dookoła siebie. Ale jest parę takich sytuacji, które pamiętam i no i Wam o nich opowiem, bo to nie jest tak, że, że każdy Japończyk jest taki sam i każdy reaguje tak samo. Chciałabym też od razu powiedzieć, jak na każdym filmie, gdzie opowiadam swoje doświadczenia, że jest to tylko i wyłącznie moje doświadczenie, jest to tylko i wyłącznie moja sytuacja i to, że mnie coś takiego spotkało, to nie znaczy, że Was to spotka. Pod filmem o rasizmie w Japonii bardzo często mnie pytaliście, a co na mnie powiedzą, bo mam rude włosy, a co na mnie powiedzą, bo jestem tam grubsza, czy, czy wyższy od nich i tak dalej. Wszystko zależy od człowieka. To nie jest tak, że każdy Japończyk jest taki sam i każdy powie Wam to samo. Każdy jest inny, zależy od sytuacji, zależy od tego, co robicie, gdzie jesteście, z kim jesteście, jak jesteście ubrani. I no, na to się składa bardzo dużo czynników i nawet jeżeli nic nie będziecie robić, po prostu <laughs> będziecie sobie siedzieć, to może się trafić jakiś taki właśnie cham, jakiś taki, ja to mówię, buc, który no, powie Wam coś niemiłego tylko dlatego, bo po prostu może się mu coś nie podobać w Waszym wyglądzie, w Waszym ubiorze czy makijażu. Także nie ma jednej takiej reakcji Japończyków i chciałabym, żebyście o tym wiedzieli, żebyście się nie bali przyjechać do Japonii. Każdy Japończyk będzie reagował inaczej, ale przede wszystkim musicie pamiętać o tym, by zachowywać się kulturalnie. Ja zawsze mówię, że Japończycy są jak lustro. Tak jak wy się zachowujecie, tak oni się będą zachowywać względem was. Oczywiście są osoby, które tego nie przestrzegają, są po prostu chamami, chamidłami totalnymi i zawsze muszą powiedzieć, co myślą. Zgorzkniałe i niezadowolone z życia jednostki są też takie w Japonii, ale to się nie ma co przejmować, po prostu trzeba to puścić mimo uszu i w ogóle najlepiej, żeby się nie rozumieli, co mówią, bo, bo to też, też zależy od języka, w którym to powiedzą, ale żeby już nie przedłużać. Chciałabym Wam powiedzieć parę sytuacji, są to sytuacje i pozytywne, i negatywne i postaram się, by one były tak między sobą splecione, żeby to nie było, że cały czas się narzekam i użalam nad sobą, albo cały czas się chwalę, jakie to mnie komplementy spotkały. I chciałabym zacząć najpierw od sytuacji, która mnie spotkała jakoś tak No, za pierwszym, za drugim razem, jak byłam w Japonii, było to w dwa tysiące dwunastym roku, jak pojechałam na wakacje do Japonii, do bardzo małej wioski w Shikoku i usłyszałam od pani, znaczy od pani, no już od babci, to była babcia, ja wiem, osiemdziesiąt parę lat miała na pewno, była w polu ryżowym. Robiła właśnie coś przy, przy tym polu i jak mnie zobaczyła, jak się przechadzam. Ja wtedy byłam blondynką, ufarbowaną, e, miałam bardzo dziwnie pocieniowane włosy. Będę dodawać zdjęcia, to zobaczycie, jak wyglądam. I usłyszałam komentarz, że jestem białym diabłem. I to mnie tak strasznie rozbawiło. Ja wtedy mówiłam po japońsku w stopniu komunikatywnym, ale jeszcze tak bardzo nie znałam obyczajów, kultury. Nie wiedziałam, co to są osedzi, czyli te, wiecie, fałszywe komplementy, o których Wam już nieraz opowiadałam. I potraktowałam to jako, no wiecie, pani, pani ze wsi mogła nigdy nie widzieć obcokrajowca, który jakoś tak dziwnie wygląda i po prostu jej się wymsknęło. Więc nie potraktowałam tego w żaden sposób osobiście, po prostu się uśmiechnęłam i poszłam dalej. Ale bardzo często właśnie w takich małych miasteczkach i to jeszcze jak zaczynałam swoją właśnie podróż do Japonii i moją przygodę z Japonią na żywo, a nie tylko z książek i z filmów, to wielokrotnie dostawałam pytania, czy jestem halfem. Half, czyli osoba, która jest w połowie Japończykiem, w połowie innej nacji. I to pytanie pojawiało się za każdym razem, kiedy już otwarłam buzię. To nie było tak, że ja wchodzę do sklepu i słyszę hafu, hafu, tylko po prostu na przykład podeszłam do ekspedienta i zapytałam, przepraszam, czy jest to i to, albo czy może mi pani pokazać, gdzie jest ten produkt, i na telefonie pokazywałam. I oni wtedy właśnie widząc, że wyglądam inaczej, ale mam dość ciemne włosy, dość ciemne oczy, dzisiaj bez makijażu, bo mam infekcję oka, mam nadzieję, że wybaczycie. Ale właśnie tak mniej więcej e, wyglądałam, miałam odrost też, więc widzieli, że mam swoje włosy ciemne. I często właśnie padało pytanie, czy jestem hafu, czy jestem urodzona w Japonii i raz to były pytania naprawdę z ciekawości, a raz to były pytania takie, wiecie, żeby tylko podtrzymać konwersację, żeby było miło między nami. Także to były takie moje początki, ja też nie rozumiałam całego slangu japońskiego, nie rozumiałam wszystkiego, co do mnie mówią, więc nie jestem też sobie w stanie przypomnieć wszystkiego, co się wtedy działo, bo to już było naprawdę wiele lat temu. I no nie pamiętam jakichś takich skrajnych sytuacji, żeby ktoś mnie wyzywał od głupich obcokrajowców, tak zwany baka gaijin. Jak usłyszycie gdzieś baka albo gaijin, gaikokujin, to właśnie oznacza głupiego obcokrajowca. Także nigdy czegoś takiego nie usłyszałam, nie przypominam sobie. Też niczego takiego nie odwaliłam, nie przypominam sobie sytuacji, w której bym zrobiła coś nagannego albo coś takiego, co mogło być właśnie w ten sposób nazwane. Więc wydaje mi się, że po prostu należy uważać na swoje zachowanie. Tak jak mówiłam, Japończycy są jak lustro, jeżeli będziemy się do nich uśmiechać, nawet jeżeli nie rozumiemy, co mówią, to, to oni też będą się do nas uśmiechać i nie będą widzieć w nas e, wroga. Więc taka moja rada na przyszłość. Ale tak idąc do tych konkretnych sytuacji, to już tak jak byłam troszeczkę już starsza i już bardziej ogarniałam język japoński, miałam wielokrotnie sytuacje, gdzie Japończycy, mężczyźni namawiali się za mną po japońsku, żeby do mnie podejść, zagadać, bo wyglądam na naiwną, wyglądam na głupią. I na pewno e, dam się zaprosić na drinka, może na, wiecie, na hotel. Także miałam też takie sytuacje i wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu wszędzie chodziłam sama. Ja zwiedzałam Japonię bardzo długo sama. E, miałam parę epizodów, że przyjechałam razem z przyjaciółką albo spotkałam się ze znajomymi już w Japonii, ale często wychodziłam sama. Sama zwiedzałam i często miałam sytuację, gdzie Japończycy no właśnie namawiali się, żeby mnie poderwać, ale to nie w takim kontekście, że się im podobam, tylko wyglądam na głupią, która mogłaby wydać pieniądze. I to też było jeszcze na przełomie, jak byłam taką turystką i no, no może wyglądam wtedy na naiwną, może byłam jakaś taka niezbyt ogarnięta, może byłam bardziej atrakcyjna niż teraz, no ale zawsze odmawiałam, nie, nie dawałam po sobie poznać, że rozumiem, co oni mówią, więc jakoś to się tak kończyło w miarę pozytywnie, po prostu odmawiałam i szłam dalej. Ale jak już zamieszkałam w Japonii, dopiero tutaj się zaczynają historie i pozytywne, i negatywne, bo jako turysta to tak naprawdę, tak jak mówiłam, oni nie zwracają na was uwagi, musicie naprawdę bardzo się wyróżniać, albo zachowaniem, albo skrajnym wyglądem, czyli być bardzo wysokim, bardzo otyłym, nie wiem, ubranym całym na neonowy kolor, żeby zwrócili na was uwagę, zwłaszcza w dużej aglomeracji, ale tak to, to się nie macie czym przejmować, naprawdę. I dopiero jak zamieszkałam, miałam takie sytuacje, zwłaszcza na Kabukicho, gdzie pracowałam jako barmanka przez cały okres um, studiowania w Japonii. To były najlepsze pieniądze wtedy, najle- największe napiwki. Usłyszałam wielokrotnie, jak przechodziłam przez Kabukicho, czy to właśnie od mojego baru już do dworca, jak wracałam, czy z dworca do baru, jak szłam do pracy. Nieraz usłyszałam i od Japończyków, którzy tam czy pracowali, czy po prostu byli się e, zabawić, bo jest to dzielnica rozrywkowa, słyszałam: Ano ketsu mite! Ano ketsu dekke na, ii na, ano ketsu. I to jest, no jest coś, co, co zawsze zapamiętam i pamiętam też, jak Natalia, moja koleżanka Natalia przyjechała i usłyszałyśmy taki komentarz i ona mnie zapytała, co znaczy ketsu i musiałam jej wytłumaczyć, że to jest inne określenie slangowe na właśnie tą część ciała. I często to słyszałam, nigdy oczywiście nie słyszałam, że, że jakieś tam, wiecie, jak to w Polsce, foczka i tak dalej, czegoś takiego po, po japońsku nie usłyszałam, ale usłyszałam właśnie wielokrotnie teksty na temat mojego tyłka. Były też sytuacje, gdzie młodzi Japończycy namawiali się, żeby mnie poderwać, już właśnie jak mieszkałam w, w Japonii i byłam studentką. Pamiętam sytuację na Takadanobaba, jak czekałam na pociąg, to był pociąg, to było metro, czekałam na metro i podszedł do mnie chłopak, był ode mnie o wiele, wiele młodszy i chyba miał siedemnaście albo szesnaście lat i słyszałam, jak rozmawia z kolegą, że podejdzie do mnie, bo wyglądam na łatwą.
I on, on by bardzo chciał. Podszedł do mnie i zaczął do mnie po angielsku zagadywać: Oh, you are so beautiful, do you have line? I wiecie, takim, takim japońskim, takim angielskim łamanym przez japoński. Ja pamiętam, jak ja byłam jeszcze wtedy taka trochę wybuchowa i tak na niego spojrzałam z takim: Omae baka janai desu ka? Zenbu kiitan da yo. <laughs> I po prostu oczy miał takie jak pięć złotych i, i, i przeprosił, wycofał się i już więcej nie podszedł. Ale potem widziałam go za każdym razem na tej stacji. Wydaje mi się, że on tam miał liceum albo gimnazjum, a ja jechałam do szkoły, więc y, miałam taką sytuację. Miałam też sytuację, jak y, chłopiec mnie podrywał cały czas w pociągu. Jechałam z Ueno do Takadanobaba i usiadłam obok jakiegoś chłopaka. Ja nigdy nie zwracam uwagi na ludzi dookoła siebie, ale jak on tylko jak mnie zobaczył, jak ja weszłam. Jeszcze wtedy byłam blondynką, e, która chodziła w krótkich shortach i w ogóle, no jeszcze się inaczej wtedy ubierałam. I usłyszałam tylko Bijinda, ua, kire. I cały czas po prostu siedział, gapił się na mnie i cały czas kire, bijin. I, i, i tylko widziałam, jak, jak się wręcz ślini. I cały czas do mnie zagadywał coś po, po japońsku, po angielsku, już wam nie powiem dokładnie co, ale też właśnie pytał, czy, czy dam mu maila, czy się wymienimy, czy pójdziemy na randkę. No powiedziałam, że mam chłopaka i wyszłam. Chyba nawet na stacji wcześniej, bo, bo po prostu nie chciałam już z nim rozmawiać. Także takie sytuacje też się zdarzają i uważajcie na to, dziewczyny, zwłaszcza jeżeli jesteście e, atrakcyjne, bo będziecie traktowane właśnie jako łatwe kąski, więc uważajcie na to. I mam tutaj jeszcze napisane, żeby nie zapomnieć. O, sytuacja w sklepie. To gdzieś nawet wspominałam w swoich starszych filmach, jak chodząc sobie po Shibuya i szukając ciuchów, bo, bo miałam taki shopping time, usłyszałam od ekspedientek, które stały przy przymierzalni, że w tym sklepie nie ma Gojira size, nie ma. <laughs> I ja po prostu jak to usłyszałam, to miałam takie: ale że co, że, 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 że jestem aż taka wielka? Taka jestem wielka? No, no faktycznie byłam wyższa o te dwadzieścia centymetrów od nich, ale no nie wydawało mi się, żebym była jakaś taka ogromna. I miały rację, nie było rozmiaru na mnie, ponieważ wszystko było za krótkie w tym sklepie, <laughs> ale to już pomijając. Miałam też sytuację w tym samym przedziale czasowym, jak siedziałam w pociągu i usłyszałam od dwóch dziewczyn na takich strasznie wysokich szpilkach, że turyści powinni stać przy drzwiach, bo za niedługo będą wychodzić, a, a ja wtedy jechałam do domu. <laughs> Po prostu z uczelni do domu miałam trzydzieści kilometrów. Mimo że to jest Tokio, to po prostu bardzo daleko miałam do, do domu i, i usłyszałam, że powinnam stać przy drzwiach, bo jestem turystką. Także No zdarzają się takie klępy na, na całym świecie, takie Jessiki, wiecie, które, e, takie Karyny, które by chciały wygodnicko sobie usiąść, a ja niestety e, brzydka, głupia, gruba, w, w zwykłych adidasach sobie usiadłam wcześniej. I też chciałabym na sam koniec tych negatywnych sytuacji, bo cały czas mówię o negatywnych sytuacjach, chciałabym też przejść do miłych sytuacji, taką jedną negatywną sytuację, która pozostawiła u mnie niesmak. I była to sytuacja u ginekologa jakoś dwa lata temu, trzy lata temu chyba, jak nie mogłam się dostać do swojego ginekologa na cytologię, bo co roku, wiadomo, kobiety robią cytologię, mam nadzieję, że robicie, i musiałam iść do szpitala niedaleko siebie, nie do kliniki, do której zawsze chodzę, tylko do szpitala. I poszłam do tego szpitala, wiecie, to, <laughs> cytologia, to, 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 to co to tam, nie? Idę sobie sama, po prostu siadam w, w poczekalni, e, grałam na telefonie w Atak Tytanów i usłyszałam, jak para przede mną, chłopak z dziewczyną, bardzo młodzi, e, którzy chyba e, no, oczekiwali dzieciątka, bo, bo dziewczyna była troszeczkę taka tutaj e, wypukła, <laughs> bym powiedziała. E, patrzyli się na mnie i zaczęli mnie obgadywać, dlaczego przyszłam sama do ginekologa do szpitala centralnego. No a wiadomo, e, gaijin, taki turysta, to raczej nie pójdzie do kliniki, bo nie wie gdzie, tylko właśnie pójdzie do szpitala. I najpierw usłyszałam, że dlaczego ona przyszła sama, a za chwilę potem usłyszałam z ust chłopaka, że na pewno jestem Yariman i będę chciała tabletkę po. I zrobiło mi się tak bardzo, ale tak bardzo nieswojo, że wstałam, ominęłam ich i usiadłam w innym zakątku korytarza. Po prostu to było niesmaczne, to było bardzo niemiłe. Byliśmy sami na tym korytarzu, nie było innych pacjentów, więc e, chyba czuli takie pozwolenie na to, że mogą mnie obgadywać. I też pani, jak mnie wołała, to wołała mnie po numerku, który dostałam, a nie e, po imieniu. I oni nie wiedzieli, jak się nazywam i czy w ogóle rozumiem, czy nie rozumiem. Ale pamiętam, że jak mnie zawołała, bo zawołała mnie wcześniej na cytologię niż ich na, na właśnie wizytę, to ja podeszłam i powiedziałam, że jestem po japońsku, że jestem w tym szpitalu pierwszy raz i nie wiem, czy powinnam się jeszcze jakoś zarejestrować, czy pokazać swoje ubezpieczenie tutaj też, czy tylko przy recepcji na dole. I chciałam specjalnie zobaczyć ich miny i się odwróciłam, tak przez ramię spojrzałam na nich i chyba do nich dotarło, że rozumiałam, bo spuścili głowę i tak udawali, że robią coś na telefonie, mimo że telefony były wyłączone, więc taka niemiła sytuacja mi się trafiła, ale tutaj jak mówię, no to trzeba trafić naprawdę na totalnego e, buca i, i kretyna, Bo, bo normalny człowiek nie komentuje, po co, po co się idzie do szpitala, nie? Ale dziewczyny, róbcie cytologię. Przejdziemy sobie teraz do miłych sytuacji, ich jest też dość sporo, ale nie pamiętam wszystkich konkretnie, bo, bo naprawdę no, moja przygoda w Japonii trwa już wiele, wiele lat. Jako turystka jeździłam już od dwa tysiące jedenastego roku, a już mamy dwa tysiące dwudziesty, więc ja nie pamiętam wszystkiego, ale takie sytuacje, które najbardziej utkwiły mi w pamięci, to pamiętam dwa lata temu, jak oprowadzałam wycieczkę po Kyoto. Zatrzymaliśmy się w... nie pamiętam teraz tego hotelu, ale jeden z takich popularniejszych hotelów. I jak już całą wycieczkę zameldowałam, rozdałam wszystkim klucze, wiecie, każdy poszedł do swojego pokoju i ja poszłam do recepcji po klucz dla siebie, to pani recepcjonistka mnie zapytała, czy ona mnie może znać z jakichś social mediów. Ja tak byłam trochę zaskoczona, ale powiedziałam tak. A ona tak, a pani nie robi cosplay? Mówię, tak. I ona tak, pani robi Hanji Zoe? A ja, tak. Ona od razu, że jest wielką fanką, że widziała mnie na Twitterze i zawsze mi zostawia serduszka. I to było takie miłe, takie... Aż mi się buzia uśmiechała, no ale wiecie, ja wtedy miałam bluzę z Shingeki no Kyojin, to, to ona się pewnie przez to też domyśliła. No i też nie jest za dużo gaijinów w Japonii, którzy robią cosplay, więc to było mega, mega, mega miłe. A był wtedy ogromny boom na Shingeki no Kyojin, bo wtedy chyba był trzeci sezon jakoś w toku, albo już się kończył, nie pamiętam, ale no była taka, yy, była taka sytuacja i dostałam, bo wtedy to był okres jeszcze listopada, dostałam od niej prezent urodzinowy w tym hotelu, bo ona wszystkim powiedziała, że mam urodziny, bo widziała po moim zameldowaniu, że, że listopad jedenasty, więc dostałam od nich prezent, to był jakiś tam zestaw ręczniczków, ale no mega to urocze było. I drugą taką samą sytuację miałam w Osace od panów, którzy ładowali nasze walizki do ciężarówki, znaczy do ciężarówki, do takiego, nie wiem, do takiego busa, żeby nasze walizki jechały osobno. I oni też właśnie tak na mnie spojrzeli, że chyba mnie skądś znają. Ja się zapytałam, czy są fanami Shingeki no Kyojin, odpowiedzieli, że tak, a ja mówię, a też panowie patrzą na cosplaye? Tak, no to ja robię cosplay Hanji Zoe. I to było już też takie, wow, to ty jesteś naprawdę. I wiecie, zrobiliśmy sobie fotkę, selfiaka, e, tam oni się ucieszyli, pogadali ze mną chwilę i wrócili do pracy, <laughs> i wróciłam do pracy. Także to były takie, takie sytuacje z cosplayem związane. W ogóle z cosplayem to mam dużo takich sytuacji, to na inny odcinek, ale to były takie prywatne, e, związane z cosplayem. Miałam też sytuację na Shibuya, na skrzyżowaniu Shibuya, jak przechodziłam i chyba wracałam wtedy sama z zakupów. Podszedł do mnie chłopak, który stał z karteczką Free Hugs i zapytał, czy może sobie zrobić ze mną zdjęcie, bo wyglądam zjawiskowo, że po prostu jestem mo, mo rippa na fukusou desu ne. I po prostu nie mógł się opanować, bardzo chciał ze mną zdjęcie, było to mega miłe. Wymieniliśmy się Instagramem, bardzo długo do mnie pisał, że chciałby, żebym kiedyś przyszła tak ubrana tam na to, na to skrzyżowanie Shibuya też z karteczką Free Hugs. No ale No nie, no to nie, nie moje klimaty, ja też nie, nie, nie czuję takich klimatów, ale było mi bardzo, bardzo miło, że, że, tak, że tak właśnie mnie e, skomentował, no bo podszedł do mnie i wszystko. I miałam też taką jedną sytuację mega sympatyczną, jak czekałam na dworcu Akihabara. E, Będę wam cały czas dawać zdjęcia, jak wyglądałam, ale pamiętam, jak podeszła do mnie pani um, O L, czyli Office Lady, i ona do mnie podeszła z takim: sumimasen, chotto kikitai koto arun desu keredomo. Ja tak, okej, pewnie jakiś świadek Jehowy albo jakaś inna sekta, ale dobra, zapytajmy, o co chodzi. Nan desu ka? I ona od razu do mnie, że ona tak bardzo jej się podobam i ona prywatnie też się tak ubiera, że takie fukuso i taki właśnie styl ma. I ona by tak bardzo chciała ze mną zdjęcie i czy może. Dobra, jasne, robimy zdjęcie, nie? To było takie mega, mega miłe. Ja wtedy byłam tak rozkojarzona, bo się w ogóle nie spodziewałam, że ktoś do mnie podejdzie i będzie chciał zdjęcie. E, też nie wyglądałam wtedy jakoś super zjawiskowo, ale podeszła, zrobiła zdjęcie. I potem pamiętam, spotkałam się z Emilem i byłam taka, tak podeszłam do niego i mówię, o sorry, nawet cię nie zauważyłam i byłam taka mega rozkojarzona. Ale to było bardzo, bardzo miłe i często mam takie sytuacje, też zauważyłam z Pimpkiem, jak chodzimy, że mm, jak gdzieś wychodzimy razem i ja cały czas do niego nawijam po japońsku, no bo, no bo jestem straszną gadułą i cały czas do niego gadam, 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 ale wyglądam sobie jak wyglądam, to często słyszymy właśnie, jak osoby przechodzące obok nas mówią kakke, ka, meccio kakke. I to jest takie, to nie, nie wygląda na wymuszone, chociaż kto tam wie, ale naprawdę robi się cieplutko na serduszko w momencie, w którym ja sobie idę i wyglądam jak y, siedem nieszczęść <laughs> w pozytywnym tego słowa znaczeniu, po prostu inaczej, a ludzie komentują, że po prostu wyglądam fajnie i to jest mega, mega miłe. Nieraz miałam sytuację, że ktoś podchodził, pytał, gdzie to kupiłam, gdzie kupiłaś e, ten krzyżyk, gdzie kupiłaś, nie wiem, cokolwiek, kardigan. Miałam też takie sytuacje, naprawdę nie policzę ich wszystkich, bo tego było dużo. I tak, żeby to już wszystko skondensować do, do jednej konkluzji, jak sami widzicie, zależy od, od wszystkiego, jak oni na was zareagują, jak się będą do was odzywać, co o was będą myśleć. Tak długo, jak nie robicie żadnej krzywdy, jeżeli nie robicie czegoś dziwnego, na przykład w świątyni się nie wydzieracie albo nie dotykacie wszystkiego, nie wiem, nie przytulacie tych posągów czy coś tego typu, no to nikt tak naprawdę nie zwróci na was uwagi i, i nie będzie żadnych uwag w waszym kierunku. I też jeżeli się ubieracie normalnie, to też nie oczekujcie, że ktoś będzie chodził, prawił wam komplementy albo że będzie was obrażał, bo nie wiem, bo macie koszulkę z Ribajem, a właśnie, <laughs> za każdym razem jak wychodzę z koszulce z Ribajem, tak, z Ataku Tytanów, to zawsze słyszę Ribaj Heicho! I zawsze wszyscy jak mnie widzą, to nawet nie zastanawiają się, czy ja rozumiem, czy nie rozumiem, tylko ła, Ribaj Heicho da, Ribaj Heicho! I zawsze jest Ribaj Heicho. A zawsze jak mam koszulkę ze skrzydełkami tytanów, to ludzie za mną śpiewają e, Shinzo Sasageyo. Zawsze. Albo Guren no Yumiya. Za każdym razem, nawet jak idę gdzieś z Pimpkiem i po prostu idziemy obok siebie, nawet się nie odzywamy czasami do siebie, bo jest tak dużo ludzi i nie ma co gadać, to słyszę ludzi, jak po prostu nucą pod nosem opening do Ataku Tytanów, bo widzą logo na moich plecach. Także są takie sytuacje, ale to tak jak mówię, zależy na kogo traficie, w jakim miejscu, w co jesteście ubrani, co robicie i jakie emocje macie. Ja jestem zawsze pozytywna, uśmiechnięta, wesoła, nigdy nie wylatuję z mordą do nikogo. No czasami mi się zdarzy coś ostro powiedzieć, jak nie jestem zainteresowana, na przykład jak host mnie podrywa. Ale o hostach to nagramy inny odcinek, to często właśnie mówię z naciskiem już takim dość dosadnym kyomi nai teteike. <laughs> Ale to naprawdę musi mnie ktoś wkurzyć. I chciałabym na tym skończyć, już nie przedłużać. Chciałabym właśnie, żebyście taką konkluzją, że Japończycy nie generalizują, wy też nie generalizujcie Japończyków. Nie ma jednej odpowiedzi na to, jak Japończycy reagują, co Japończycy myślą, co Japończycy mówią. Wszystko zależy od człowieka i z tą myślą Was zostawiam. Dziękuję moim wspierającym, jest Was coraz więcej, bardzo Wam dziękuję. Jesteście najwspanialsi na świecie, a my widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!